Panie, dzięki Ci za buraczki. Jejku, jakie one są czerwone. <laughs> A kto ucierał buraczki? Widać? <laughs> O, czerwone paluszki. <laughs> Zobaczcie, w takim starym pisemku, które dostałam od mojej przyjaciółki. Z którego to roku było? Nie widzę. Styczeń 17 rok. I były w nim takie fajne aniołki, główki aniołków. <laughs> I będę robić dekorację. Już pierwszy aniołek jest tutaj gotowy. Zobaczcie, jaki fajny, w sukieneczce. <laughs> Sukieneczce z koronki. O, tu mam koronkę, tu mam główki aniołków i będą serafini, cherubini <laughs> i aniołkini <laughs> świąteczne dekoracje takie w tym roku będą. Myślę, że ładnie, co? <laughs> Hej, hej, szczęść Boże! Radujcie się w Panu, siostrzyczki, braciszkowie, w tym czasie adwentowym. Tak jak powiedziałam, będę się starała nagrywać te vlogmasy. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Na razie drugi dzień, więc wszystko dobrze się zapowiada.
Witajcie na moim stryżku adwentowym. Właśnie towarzyszy nam już tutaj pierwszy aniołek. Będą następne stopniowo w miarę <laughs> mojego czasu będą tutaj dekorowały nam stryszek. Także trochę w takim niebie się znajdziemy. <laughs> Mam nadzieję, że będziecie się dobrze tu czuli. Bardzo Wam dziękuję za komentarze, za zachęty do tego, żeby właśnie codziennie nagrywać. I tak sobie pomyślałam, bo takie mam natchnienie, taki plan, żeby w tym adwencie radować się ze wszystkiego, co od Pana dostaliśmy, za wszystko, o czym wiemy, za wszystko, o czym nie wiemy. Tak jak wczoraj modlili się bracia z obrządku prawosławnego, właśnie dziękując Bogu w trakcie liturgii za to, co właśnie otrzymali i też za to, o czym nie wiedzą, a co przecież też otrzymali od Pana. Wszystko, co mamy, wszystkie nasze dobre chęci nawet, wszystkie nasze dobre postanowienia. Czasami nam się wydaje, że to myśmy się tak strasznie napięli <laughs> i uzyskali tam jakieś kolejne dowody tego, że pracujemy, że nie tylko, że dobrze nam się powodzi, ale świetnie zarządzamy sobą <laughs> w czasie, w przestrzeni, swoimi zasobami dobrze zarządzamy. No ale to wszystko jest naprawdę dar Boży. Gdyby Pan nie dał nam tych talentów, tych zdolności, no to próżna byłaby nasza praca, nasze wysiłki. Więc Panie, dziękujemy Ci za wszystko. I dzisiaj pomyślałam sobie, że fajnie by było też podziękować za to, co było trudne w tym roku. Bo rano tak modląc się, wiecie, miałam przed sobą moją mapę myśli na ten rok i tak patrzyłam na nią z daleka i myślałam o tym, co się wydarzyło. Tak mniej więcej przeleciałam sobie w pamięci te różne wydarzenia, te wspaniałe, ale też i te, które były trudne. I pomyślałam sobie, że dobrze by było też podziękować za trudne rzeczy w tym roku, za swoje jakieś tam potknięcia, bo one uczą nas też i pokory, i nabywamy takiego doświadczenia, że o tamto nie, tamtą drogą <laughs> nie chodźmy, tu nie skręcajmy, za to się nie zabierajmy, bo to przerasta nasze siły, nie ma potrzeby, żeby robić rzeczy, do których Pan Bóg nas nie powołał, żeby nie wchodzić na cudzy Titanic, tak, już <laughs> po prostu też są takie mocne słowa Pana Jezusa, kiedy On mówi do kogoś, kto się martwi, no, że gdzieś tam trzeba pójść pochować kogoś. I Pan Jezus mówi: zostawcie umarłym grzebanie ich umarłych, zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty chodź za mną. I tutaj widzicie takie mocne powołanie, które właściwie zostawia za sobą inne rzeczy, które też są dobre, ale które zabierają czas, które po prostu gdzieś tam pakują nas między młot a kowadło. Też są takie rady z Pisma Świętego, <clears throat> bodajże ze Starego Testamentu, żeby nie wdawać się w spory grzeszników, żeby jak widzimy, że dwóch grzeszników się z sobą kłóci i przychodzą do nas, prawda, o poradę albo o to, żeby stanąć po czyjejś stronie, to żeby po prostu się w to nie angażować, bo to jest jałowa strata czasu. Pomyślałam sobie, że warto też podziękować w tym roku za jakieś takie kwaśne rzeczy. To, co Pan Jezus mówi, strzeżcie się przed kwasem faryzeuszy i myślę, że każdy z nas doświadczył jakiegoś takiego kwasu faryzeuszy, kwaśnych min bliźnich. To też nas uczy miłości, pokory, no bo w końcu Pan Jezus pokochał nas, oddał swoje życie za nas, kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami. Więc ci ludzie, którzy są jakimiś faryzeuszami, którzy są jakimiś ludźmi, którzy zaparli się Pana Boga, którzy podjęli takie fundamentalne decyzje, które mówią o tym, że nie, nie chcę, żeby Bóg istniał. To są naprawdę trudni ludzie w takich relacjach, trudni do pokochania. No ale wiemy, że Pan Bóg też nas pokochał, kiedy byliśmy jeszcze grzesznikami, więc mamy brać z Niego przykład i na tyle, na ile potrafimy kochać tych ludzi. I to też trzeba się modlić o Boże natchnienie, Boże prowadzenie, Boże światło, żebyśmy wiedzieli, w jaki sposób mamy ich kochać, no na czym to ma polegać. I nie ma tutaj reguł, za każdym razem jest inne Boże prowadzenie z tego, co ja doświadczyłam w moim życiu w tym roku.
Także dziękuję Panu za wszystkie nawrócenia i też za moje nawrócenia różne w tym roku, za rekolekcje, które mieliśmy wspólnie z braćmi, siostrami, z YouTube'a, z naszymi patronami, z tymi, którzy dzielą się z nami swoimi zasobami. To był piękny czas, taki podnoszący na duchu, kiedy można było się spotkać tak też fizycznie. Dziękuję Panu za wszystkie momenty, kiedy byłam w stanie jakoś się zapierać samej siebie, kiedy starałam się, czy udawało mi się jakoś pokonać to moje słabe ciało, które właściwie chciałoby pójść na emeryturę i już <laughs> się za bardzo nie angażować, tylko odpocząć, odpocząć. Ja muszę odpocząć, a Pan Bóg mówi, nie, nie musisz odpocząć. Jak pójdziesz tam, gdzie ja cię poślę, to tak życie przez ciebie przepłynie, że wyzdrowiejesz ze wszystkich twoich chorób, ze wszystkich twoich słabości, z twojego lenistwa, tak? Ja to życie przez ciebie przepuszczę i będziesz odnowiona jak orzeł, tak? To też Słowo Boże mówi o orłach, którzy się odnawiają i potem dalej lecą bez zmęczenia, bez znużenia. I też sobie zapisałam dzisiaj fragment z dzisiejszego psalmu 122. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech zażywają pokoju ci, którzy Ciebie miłują. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech zażywają pokoju, którzy Ciebie miłują. Czyli tak sobie pomyślałam, że wynika z tego, że miłość do Boga zapewnia pokój. Jeżeli ja uczę się kochać Boga, jeżeli uczę się tej wdzięczności za wszystko w moim życiu, kiedy dostrzegam, patrząc uważnie działanie Boże w moim życiu, to wzrasta moja miłość. A miłość zapewnia mi pokój, bo ja wiem, że Pan Bóg się o mnie troszczy, że nie muszę się niepokoić, prawda? Brak pokoju wynika z lęku, a jeżeli jest lęk, to znaczy, że jeszcze się nie wydoskonaliłam w miłości. Lęk bierze się głównie ze strachu o siebie, z lęku o siebie. Myślę, że każdy to ma, każdy to przeżywa w swoim życiu, obawiamy się różnych rzeczy, ale to głównie dlatego, że martwimy się o siebie.
I gdy rano oddam chwałę Bogu, to moja ufność do Niego rośnie i jednocześnie rośnie mój pokój. Czyli jeżeli chcę zażywać pokoju, jeżeli chcę właśnie żyć w pokoju, cieszyć się tym pokojem, to jest na to metoda. Trzeba oddawać chwałę Bogu. Trzeba uczyć się, jak kochać Boga, jak być wdzięcznym i też niejako ćwiczyć się w tej wdzięczności codziennie. I jeszcze trochę zapisków z dzisiejszej Ewangelii. Zwróciłam uwagę na to, co Pan Jezus mówi o wierze setnika, bo dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, jak setnik, czyli taki, można powiedzieć, żołnierz, ale taki oficer, tak, który ma pod sobą setkę żołnierzy, przychodzi do Pana Jezusa prosić o uzdrowienie swego sługi. Ale setnik nawet nie chce Pana Jezusa fatygować, żeby on do niego przyszedł, chociaż pewnie miałby taką siłę przebicia, tak, bo jest oficerem, on ma setkę żołnierzy za sobą, jest po prostu kimś. Mogłoby mu się wydawać, no ja jestem kimś, to niech ten Pan Jezus do mnie przyjdzie, tak. Jestem kimś, to niech tutaj kapłan przyjedzie do mnie i mnie uzdrowi, czy mnie namaści. Nieważne, że on tam w parafii ma coś ważnego do zrobienia, ma dużo różnych obowiązków. Nie, ale jestem panem profesorem, proszę tu natychmiast, prawda, do męża, który jest profesorem, proszę tu przyjechać z namaszczeniem. Wiecie, ja tutaj <laughs> nie krytykuję tego, ale są jakieś takie mechanizmy w człowieku, że im jest na wyższym stanowisku, to mu się wydaje, że coś więcej mu się należy, że inni powinni mu służyć, wręcz czasami Pana Boga się naciska, prawda, jakimiś sposobami tutaj, no nie chcę <laughs> wchodzić w te tematy. W każdym razie Pan Jezus mówi, no jest zdumiony wiarą tego setnika, ponieważ on mówi, że powiedz tylko słowo, a mój sługa będzie uzdrowiony. Nie musisz przychodzić do mojego domu, jestem niegodzien tego.
I zobaczcie, możemy sobie nawet jakoś przeanalizować tą wiarę setnika. On wierzy, że nie musi być z narodu wybranego, żeby ten nauczyciel, ten prorok przyszedł i uzdrowił jego sługę. Nawet, że nie musi przychodzić. Ma tylko powiedzieć słowo, a ten sługa będzie uzdrowiony. On nawet ma taką wiarę, że wierzy w to, że on nie musi być idealny, żeby spodziewać się cudu. On wiedział, że jest żołnierzem, że jest okupantem, że naprawdę jest nieprzyjacielem, z definicji jest nieprzyjacielem narodu wybranego, a jednak on wierzy w to, że może doznać cudu od Pana Jezusa. Tak, on wierzy w to, że on nie musi sobie załatwić tego nawiedzenia, żeby w jego życiu, w jego domu wydarzył się cud. On nie musi zabiegać, nie musi odprawiać jakichś długich rytuałów z tamtego czasu, tak, żydowskich. Nie musi się przepychać, że teraz ja, teraz do mnie proszę, tutaj nie ci tam, gdzie wy tam idziecie, do mnie proszę, niech Pan Jezus teraz przyjdzie, niech mnie uzdrowi, niech uzdrowi mojego sługę. Widać, jaki on ma właściwy obraz Boga w sobie. On może w pokoju oczekiwać Jego zmiłowania, Jego sprawiedliwości, pochylenia się nad Nim i nad Jego troskami. I myślę, że jeżeli myślimy o naszej wierze, kiedy ja myślę o swojej wierze, to też chciałabym mieć taki właściwy obraz Boga, którego nie trzeba przebłagiwać, nie trzeba być z jakiegoś szczególnego narodu, nie trzeba być już teraz idealnym, żeby Pan Bóg mnie wysłuchał. Nie muszę Mu udowadniać, że jestem tego godna. Po prostu wystarczy, że Mu zaufam, że Go kocham i że buduję swoją wiarę. Widać wyraźnie, jak wielką wiarę zbudował ten setnik, bo Pan Jezus go podziwia. Dopiero taką wiarą możemy zadziwić Pana Jezusa, który mówi: u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. U nikogo w Izraelu, czyli wśród ludu wybranego, który był przez wieki przygotowywany, przecież znali jedynego Boga, widzieli Jego cuda na pustyni, w różnych sytuacjach, wśród różnych bohaterów, którzy zwyciężali mocą Bożą, <clears throat> jak na przykład Gedeon.
Właśnie dzisiaj rano Mikołaj puszczał <laughs> fragmenty Pisma Świętego, które właśnie opowiadały o historii Gedeona, gdzie on zmniejszał tą ilość swojego wojska, bo tak Pan Bóg mu nakazał, że ma zmniejszyć ilość wojska i żeby wiedział, żeby zaufał, że nawet mając niewiele można wygrać, bo Bóg wygrywa. Nie, żeby nawet <clears throat> Izraelici nie myśleli sobie, że oto oni pokonali wroga. <clears throat> Przepraszam, to Pan Bóg po prostu <laughs> zmniejszał ich liczbę, żeby mogli doświadczyć tej Bożej pomocy. A tutaj ten setnik niejako ograniczył te działania Pana Jezusa, tak? Ograniczył je tylko do słowa. On miał tylko słowo powiedzieć, a ten sługa będzie uzdrowiony. I ponieważ zaufał tak Bogu, ponieważ tego się spodziewał, to właśnie to otrzymał. Jego sługa został uzdrowiony. Więc tak, dziękujmy Panu za <laughs> wszelkie nasze postępy na drodze wiary. Dziękujmy Mu za wszystko, za cały ten rok, który się powoli kończy, za ten czas Adwentu teraz też dziękujmy Panu. I wszystko, słuchajcie, czerwone paluszki mam od buraczków <laughs> w dalszym ciągu, ale nic, pójdę zaraz tam coś sprzątać, pomywać, to wszystko się odmoczy. <laughs> Także to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Wszystkiego dobrego.